Szanowny panie prezydencie, szanowny panie prezesie, szanowny panie Piotrze. Jest mi niezmiernie miło wręczyć panu ten honor, akt nadania tytułu honorowego obywatela miasta, naszego kochanego miasta Stargardu.
To, co dzisiaj tutaj się wydarzyło, to jest zaszczyt większy, honor większy niż mogłem kiedykolwiek w życiu się spodziewać, że mnie spotka. To za to jestem wdzięczny i dziękuję Radzie Miasta, dziękuję panu prezydentowi za tę inicjatywę. Ta ocena tej mojej obecności w Stargardzie to jest oczywiście ocena pracy, współpracy setek ludzi. Im dziękuję. Są w T B S-ie, są w Urzędzie Miejskim, są w samorządach, są w przedsiębiorstwach, są w spółkach, są w Stargardzie. To, co się zdarzyło przez te trzynaście lat, trzynaście lat temu po raz pierwszy przyjechałem, yy, przypomina mi pierwszą rozmowę moją z prezydentem, pierwszą rozmowę, kiedy już byłem prezesem. Zwykliśmy nie nazywać rzeczy ważnych wprost. Boimy się, że patos wybrzmi fałszywie. Mężczyznom nie godzi się okazywać uczuć, ale dzisiaj mogę chyba zrobić wyjątek. Nie wiem, czy pan prezydent pamięta, wówczas w późniejszym moim gabinecie rozmawialiśmy o tym, co mamy robić i mówiliśmy o tym, że dzisiaj w Polsce praca na rzecz małej ojczyzny to jest praca rozwoju Polski i czynienia z Polski miejsca, gdzie Polakom jest lepiej. Państwa ocena to ocena, że nam się udało. Tym wszystkim z Państwa, którzy na to pracowali i mnie, który miałem szansę być z Państwem. Za to dziękuję i powiem na koniec, co chyba dla wielu jest wiadome, że to dzisiejsze uznanie mnie obywatelem to jest trochę skwitowanie stanu faktycznego. Byłem nim przez te dziesięć lat, jak tu pracowałem i jestem z nim przez te trzy lata, kiedy tu już nie pracuję i będę nim zawsze. Stargard to jest moje miasto. Dziękuję.